Wieczny student. Konwersatorium.
Grali już na terenach zielonych wokół Politechniki Lubelskiej, grali na Chodźkowie, a będą grać od jutra na terenach wokół browaru przy ulicy Bernardyńskiej Borusza. Koncertowa część Kozienaliów, czyli imprezy studentów Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Przedstawiciele samorządu studentów UMCS-u w studiu. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Paulina Gregorczyk, Rafał Wojnowski. Będzie się na pewno działo bardzo dużo. Otworzyłem sobie waszą stronę internetową kozienalia.pl i tu jest taki fantastyczny zegar, który odlicza nam czas do pierwszego koncertu. 18 godzin 47 minut 10 sekund pozostało. Wszystko gotowe?
Dopinamy wszystkie szczegóły. Jeszcze mamy jutro cały dzień prac od samego rana. A od 17 zapraszamy na tereny przy ulicy Bernardyńskiej na browar Perła.
Udało wam się trafić do studia Radia Lublin, mimo tego, że te przygotowania ostatnie to zawsze taki gorący czas przygotowań.
No nie ukrywam, nadal pracy mamy bardzo dużo, cały czas trzeba doklejać tak naprawdę wszystko. Scenę już stawiamy od bardzo, bardzo dawna, bo już prace rozpoczęły się na początku tygodnia. Jutro tak naprawdę sprawy techniczne, już tylko zostaje nam odbieranie artystów, przeprowadzenie prób, no i już same koncerty. Także w sumie jesteśmy gotowi. Oczywiście jak zwykle na ostatnią chwilę na pewno coś wypadnie, ale gwarantujemy, że będzie dobra zabawa, dużo dobrej muzyki i fajnych artystów.
I pierwszy koncert już o 17:30. Spoglądam na rozpiskę.
Tak jest, zaczynamy o.s.t.r-em, potem Rasmentalism, Kęke i Legenda Kaliber 44.
Ten pierwszy dzień taki hip-hopowo-rapowy mocno.
Tak, tak jak trzymamy się nadal tej konwencji, że mimo wszystko jednak każdy dzień to inne gatunki muzyczne. Piątek hip-hop, sobota jest taka bardziej rockowa, a jeżeli chodzi o niedzielę, trochę zrezygnowaliśmy z tej konwencji popowej, poszliśmy w, nawet bym powiedziała, może i komercyjną alternatywę, ponieważ nie są to, że tak powiem, zespoły, które grane są w rozgłośniach wszystkich popularnych, ale też tych mniej popularnych również.
U nas są grane, tak.
Dobrej muzyki, dobra muzyka, tak.
Dobra muzyka, tak. Ja bym to powiedział ambitny.
<laughs>
Ambitny jest ten program i to bez żadnej wazeliny. W niedzielę Mela Koteluk, Varius Manx, Kasia Stankiewicz się pojawi, Dawid Podsiadło, Mikromusic, Natalia Przybysz. Każdy na pewno znajdzie w tych wykonawcach jakiś taki moment, który go bardziej zainteresuje.
Jeśli chodzi o koncerty, spodziewacie się na pewno pełnej publiczności.
Tak, spodziewamy się na pewno, tak jak w latach ubiegłych, tłumu ludzi, nie tylko studentów, ale również mieszkańców Lublina, na co gorąco liczymy i zapraszamy już teraz. Co więcej, liczymy, że pogoda dopisze.
Na to się
A ma dopisać.
Na to się zanosi, także zapraszamy.
zanosi, tak. Aha. Dwie sceny, jak zawsze na tych terenach, tak, przy
Dwie sceny i afterparty.
Dokładnie.
browarze. Także sporo, sporo muzyki. Natomiast powiedzieliśmy, odliczamy te godziny już, które pozostały do tej koncertowej części Kozienaliów, ale kozienalia w zasadzie już trwają od początku maja.
Tak, zgadza się. Już zaczęliśmy wydarzeniami towarzyszącymi. 4 maja zaczął się spam, później kolejne wydarzenia. Na tym nie kończymy. Już we wtorek ostatnie z naszego harmonogramu.
W sumie przedostatnie.
Przedostatnie w sumie. Ostatnie wydarzenia.
Przedostatnie. Street show będzie, czyli
Street Show, tak, zgadza się. Czyli tak naprawdę wydarzenie poświęcone kulturze, nie tylko muzyce, nie tylko sztuce, ale szeroko pojętej kulturze ulicy. Będzie się również działo, będą na przykład graficiarze.
Graficiarze, deskorolki, parkurowcy i wszystkie takie nietypowe zajawki, które gdzieś tam widać w internecie, zawsze się podziwia, nigdy nie można spróbować, dlatego można to zobaczyć teraz, będzie we wtorek już na żywo.
wszyscy, którzy mają takie umiejętności, mogą dołączyć, czy na to wydarzenie jakieś zapisy wcześniejsze obowiązywały?
Obowiązują jeszcze nadal. Na wydarzeniu stworzonym na Facebooku dostępny jest formularz zgłoszeniowy, na którym uczestnicy mogą podać swoje dane i przesłać formularz do koordynatorów wydarzenia.
Ale tutaj może jeszcze wetnę się, że tak powiem, w zdanie, ponieważ, że tak powiem, wzorem lat ubiegłych, jeżeli ktoś przyjdzie i w ostatniej chwili się zgłosi, to raczej nie powiemy mu do widzenia, tylko przywitamy go z otwartymi ramionami, dokładnie tak.
Otwartymi ramionami. Mhm. Na pewno to będzie taki dobry moment też, żeby podłapać taką zajawkę, prawda? Żeby ci wszyscy, którzy będą gdzieś tam przechodzić wokół nawet przypadkiem, żeby się zatrzymali i zainteresowali tym wszystkim, co będą pokazywać ci, w cudzysłowie, pozytywni szaleńcy.
Dokładnie tak. Mamy takiego znajomego, który gdzieś tam po street show w zeszłym roku zaczął chodzić po linie, dlatego mamy nadzieję, że ktoś jeszcze tutaj się zainspiruje i jednak w tą sztukę uliczną pójdzie.
Street Show wtorek 24 maja na Miasteczku Akademickim UMCS, a później jeszcze Kozienaliowy Festiwal Nauki.
Tak, Kozienaliowy Festiwal Nauki w tym roku połączony z Kozienaliową Galą Naukowca.
Podobnie jak w roku ubiegłym, chcemy, aby kozienalia kojarzyły się nie tylko z koncertami, nie tylko z wydarzeniami związanymi z kulturą, ale również szeroko pojętą nauką. Dlatego też chcemy wyróżnić koła naukowe, które działają na naszej uczelni i właśnie to wydarzenie jest skierowane głównie dla nich.
Zapisy już zakończone do 14 maja, tak przynajmniej czytam na waszej stronie internetowej. Sporo kół naukowych się zgłosiło, sporo studentów chce się pochwalić tą swoją naukową działalnością.
To znaczy tak, jeżeli chodzi o to, to kół naukowych mamy na uczelni bardzo dużo, bo tych kół naukowych jest około setka, a jeżeli chodzi o tych chętnych studentów, to oni nadal gdzieś tam działają nieśmiało. My też trochę ich wyciągamy i chcemy dodać śmiałości, bo jednak też kozienalia, trzeba pamiętać, to nie tylko muzyka, to jest naprawdę ogromne, ogromne pojęcie, jakim jest ta kultura studencka.
Dodać śmiałości. <laughs>
I też chcemy zachęcać tych studentów, bo mają się czym chwalić, naprawdę robią wspaniałe rzeczy, o których gdzieś tam słychać w tym środowisku naukowym, a oni boją się to pokazać na uniwersytecie. I mamy nadzieję, że zachęcą się, żeby pochwalić się swoim rówieśnikom, kolegom z roku, czy też w ogóle na uczelni, żeby mieli tą świadomość, że jednak warto pokazywać, co robią fajnego.
Chcecie to wydobyć niejako na światło dzienne i przyznać nagrody w ramach kozienaliowej gali naukowca. Kilka kategorii będzie tutaj rozdanych.
Tak, dokładnie. Kilka kategorii. Nie tylko studentów chcemy wyróżnić, ale również opiekunów. Stąd też kategoria opiekun na piątkę, najlepsze koło, studencki projekt warty uwagi oraz najlepszy student. Będą to oczywiście symboliczne nagrody w postaci, w sumie nie wiem, czy mogę zdradzić.
No chyba tak?
Możemy zdradzić.
Możemy zdradzić.
<laughs>
Będą to, podobnie jak na poprzednich wydarzeniach, statuetki w postaci naszego nowego logotypu.
Między innymi.
Między innymi, dokładnie, między innymi.
<laughs>
Na pewno wszyscy nagrodzeni bardzo się ucieszą, bo nie chodzi o samą wartość materialną nagrody, ale o to, żeby dostrzec działania, które są podejmowane i to dla studentów też jest bardzo, bardzo ważne. A zatem jeszcze te wydarzenia towarzyszące Kozienaliom w przyszłym tygodniu i jeszcze w kolejnym 31 maja Gala Naukowca, o której przed chwilą mówiliśmy w Akademickim Centrum Kultury Chatka Żaka w Lublinie. No ale na koniec wracamy do tego, co będzie się działo już od jutra przez 3 kolejne dni. Koncerty na scenie przy browarze przy ulicy Bernardyńskiej. Zapraszamy raz jeszcze wszystkich miłośników muzyki, wszystkich miłośników dobrej zabawy.
Dokładnie tak.
Dokładnie.
I w sumie nawet nie tyle miłośników dobrej muzyki, ale też osób, które jeszcze są nieśmiałe, jeżeli chodzi o gusta muzyczne i gdzieś tam poszukują.
Poszukują.
Zapraszamy, żeby jednak zaczerpnęły tej dobrej muzyki, jeżeli to nie na scenie głównej, to na scenie Perły Export, ponieważ tam muzyka trochę bardziej alternatywna.
Zapraszamy. Zapraszali Rafał Wojnowski i Paulina Gregorczyk z Samorządu Studentów Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Przed rozmową graliśmy Marikę, ona wystąpi w sobotę. Jakoś tak mi najbardziej spasował ten sobotni program. Zagramy więc teraz po rozmowie Organka, który także wystąpi w sobotę.